Oj.
Siemano, z tej strony Ognisty Lisek. Dzisiaj jest ze mną Batek Play Games. Przywitaj się.
Cześć.
Dobra, nagrywamy odcinek ze Skywarsów. Jesteśmy w sojuszu na serwerze Play Secure Life. Ja się będę do jakiegoś gościa budował. Dobra.
Jakbyście słyszeli coś z tyłu, to tam jest mój brat.
Dobra, zabiłem gościa.
To bardzo dobrze. A ja idę na spawna.
Tylko nie spadnij.
Tak nie spadnę. Ja jestem koksu, więc nie spadnę. Nie spadnę ze spawna.
Dobra, już jakiegoś gościa zabiłem. To dobrze.
Kurde, to się strzela strzałami.
O, widzę go. Zabiję go.
Ja jestem... A! Ja zostanę. Zabita. Jakaś dziewczyna. Diament to jest... Proszę.
Ej, to ta z łukiem, czy co? Ej, dobra, ej, my już wygramy arenę zaraz.
O, to jest mój brat.
Dobra. Gdzie ten gościu?
Ja jestem na środku, możesz do mnie iść.
Dobra, ale gdzie ten gościu jest?
Czekaj. Radar mnie doczeka.
Już wiem, już wiem gdzie, już wiem gdzie.
Widzę cię, jak biegniesz po moście, bo mam radar. Czekaj, polatam sobie po całym tym. Tutaj ja jestem, ale gdzie on jest? Bo ja mam tego.
Ja wiem, gdzie on jest.
Ja mam Hozuni, ale nie użyłam, więc tylko sobie tak popatrzę, gdzie on jest.
Ej, to nie mów, bo cię zaraz administracja znajdzie i wiesz.
Nie, bana mi nie dadzą. Dobra, go też widzę. Czekaj. Ja tak z Hozuni Kilaura niczego takiego nie używam. Jedynie czasami tego na takim <clears throat> na cheatonie używam, bo to jest serwera, który trzeba mieć cheat. Tego.
Dobra, to ja chcę go zabić. Na chwilę. Ała, ała, ty gnoju.
Patrz, patrz, patrz.
Taki mądry?
Kabum, bum, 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 bum.
Taki mądry byłeś? Teraz taki mądry nie będziesz. No co za pałka? Lol. Nie spadłem. No jakieś...
Kabum! Nie ma go.
Dobra, wygraliśmy pierwszą arenę. Teraz jesteśmy na drugiej. O, znowu ten Drexus, co go zabiliśmy.
No.
Się na nas pogniewa trochę, no ale dobra.
Już jestem.
Patrz, co ja napisałem. Cool. Co 5 sekund można pisać, człowieku, ja nic nie napisałem. Dobra. O, znowu Lexus, jak miło.
Dla mnie miło, bo ja go zabiłem, a nie.
Mam całe...
Może później jeszcze pójdziemy na...
Ej, gościu ma stałe ity. Bo gościu napisał, że ma na czacie stałe ity.
Tak? O.
Dobra, zaczynamy tą arenę.
A ty grałeś tutaj wtedy, kiedy każdy dostał na koniec edycji 9 milionów monet?
Nie.
No bo tak było pod koniec edycji, fajnie było. Wszystkie itemy stałe, wszystko było do kupienia i...
Dobra, ty jesteś koło mnie?
I don't know. Skacz, tak, to ja jestem. Właśnie za tobą chyba, czy się tepnął. Czekaj, nie, dobra, nie. Ale, o, widzę tutaj koleś będą i zaraz.
Myślałem, że już się da.
Ja mam coś takiego, że mi pokazuje, gdzie poleci śnieżka i to jest przydatne.
No wiem, ja wiem. Tylko że nie mam korzeni, bo tylko mój kolega używa.
Masz budulca, czy...
Mam. A chcesz?
Nie, ja mam właśnie. Nie, ja właśnie mam.
Dobra.
Myślałem, czy masz, czy dać to.
Masz strzały?
Dobra, i to jest też fajne, że ja widzę, gdzie są wszystkie... O, wyszedł z gry, to poczekaj.
Masz strzały?
Jesteś... Poczekaj, ty masz ognisty listek.
Ej, dobra.
Pilnuj mnie, o, dobra już. No i dodałem żeby bo może mi się czasami kilaura niechcący włączyć i... <gasps> Jest, żółtego! <clears throat> To pięknie trafiony. Ej! Jaki farciarz!
Patrzę?
Trafimy? Patrz, jak ładnie trafiam. Prosto w cel. Prosto w cel. Prosto w cel.
Po co w niego rzucasz? Tam on i tak...
Masz strzały? Powiedz, że masz strzały.
Nie. Właśnie też się pytałem, czy ma strzały. Nie dało mi fraga.
Ja też nie mam. Ja niego rzucam tak, żeby...
I tu ja idę do tego, bo on tutaj się do nas buduje, do ciebie, a ja ty pilnuję go, okej?
Ja właśnie do tego, co tam u góry jest.
No wiem, a ja idę do jednego i drugiego, tam co koło ciebie był. Że palka się mnie boi.
Rzuca mnie śnieżeczkami, no. Tak, tak, ładnie.
Ej, ten Lexus tu jest.
Tak, tak, ładnie. Właśnie, nie wiem. O Boże. Dobrze, że właśnie włączyłem w tej chwili antiknoka. Ale dostanie.
Jest.
Patrz, jak dostał. To ty jesteś?
Tak, zabiłem gościa.
Dobra, idę do tego kolesia obok, bo on spadł i jedny
Ej, gościu chyba ma laga albo ZW. No, ZW miał. Jeszcze jeden gościu został ten z tobą. Ej, jeszcze... Jest!
i zabił mnie.
Wygraliśmy! Dobra.
Nie, wygraliśmy, jest!
Dobra, to chodź, pożegnamy się może.
Gdzie jesteś? Tutaj, tutaj.
Dobra, chodź ze mną. Pożegnamy się jak wieśniaki. Tutaj.
Nie, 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 chodź, chodź za mną, ja wiem, gdzie się pożegnamy. Chodź. To było chyba gdzieś tu, tak, nie, nie tu, poczekaj, tak, dobra, chodź, bo już pamiętam.
No.
Chyba tutaj, chyba, tak, tak, tutaj. Będziecie się żegnać? Chodź, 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 chodź. Zaraz będziecie się żegnać.
Ale sweet. Tylko że kupa z driftki jest, ale no okej.
Chodźmy do góry, tak, chodź ze mną. Chodź, chodź, wcale nie jestem zboczeńcem.
Jaki ty masz?
Chyba nie jestem Sigem.
Chodź, i tutaj się pożegnamy.
Właśnie, jesteś Seedem, jesteś zwycięzcą. Dobra, kończymy ten zajebisty odcinek. Był ze mną Batyk Play Games. No to siemano, cześć, na razie.
Na razie.
Pa, pa.
A właśnie, zabiłem pana śmietanę.